Samuel Vogt po spektakularnym skończeniu swojej walki na FEN 36. Sami jakie emocje towarzyszą, bo widać było, że duże napięcie z ciebie zeszło po tym starciu.
Oj tak, no duże, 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 no nie ma co ukrywać. No Szczecin, duże wydarzenie. Znowu, no jak przed każdą walką jest to napięcie. Do pierwszych bombek gdzieś tam, dopóki się ich nie dostanie, to tam napięcie jest. Tutaj zacząłem w stójce, myślałem, mówię, to moja domena, a dostałem parę bombek, mówię, No tak nie wiem, potem clinch, jakoś zlądowaliśmy w parterze, on mnie chyba jakoś tam podciął, nie? No i jak już byliśmy w parterze, to mówię, nie wypuszczę, nie? Mówię, jestem z dołu, ale to on jest zagrożony, nie ja, nie?
Tutaj jeden
W parterze tak szybko się za tę rączkę zabrałeś, że chyba rzeczywiście gdzieś się śpieszysz.
No na wesele, mówię, śpieszę się, bo dowiedziałem się, że FEN jest 16 października, o, mnie ganiają. 16 października jest FEN, idę do swojej dziewczyny, bo to nie moje wesele, jej brata, <laughs> żeby nie było. Mówię, tylko tak 16 października jest FEN. A on mówi, no ale przecież jest wesele 16 mojego brata. A on mówi, no dobra, no to odwołamy. Poszedłem na trening, wracam, mówię, i co? Patryk przełożył już wesele? <laughs> Ale mówi, nie, no idź, rób robotę i szybko do mnie wracaj, także mówię, zaraz prosto lecę.
Właśnie jeden z twoich...
W Stargardzie, ale już mam kierowcę, jakby ktoś chciał dwa miejsca, mógłbym tam powiedzieć, nie? Jakby podrzutka, bo dwa miejsca są, to do Stargardu byśmy mogli kogoś zabrać.
To zanim jeszcze o weselu, to może trochę o walce pogadajmy. Słuchaj, po pierwsze tak, trafiłeś prawy sierp chyba, czyli ta bokserska praca była. Widziałeś, że się zachwiał?
Powiem szczerze, nie wiem, nie pamiętam teraz, musiałbym to zobaczyć na spokojnie. Ale mówię, no kurde, coś dzisiaj w tej stójce było nie tak, coś nie zagrało, nie? Nie wiem, nawet nie pamiętam, jak ta stójka była. Wiem, że co...
Prowadzenie?
Sprowadzenie pamiętam, bo to ja się gdzieś ratowałem, chciałem go obalić, a wyszło tak, że on mnie obalił, ale całe szczęście i dobrze, że mnie obalił. No i ja jestem zadowolony.
Samuel, tutaj jeden z twoich przyjaciół z klubu BerserkersTeam powiedział, tak widząc tą sytuację, kiedy Maciek był z góry, kiedy tutaj atakował, powiedział, no na treningach Samuel poddaje balachą każdego i faktycznie na zawołanie można powiedzieć, ta balacha weszła.
No tak, to się zdarza, znaczy często, no chyba w arsenale, tak na MMA, to chyba może z dwóch osób tylko nie podałem tą balachą gdzieś tam z dołu, jak są sparinczki, gdzieś tam ta balacha wychodzi, także cieszę się, że jeszcze zaskakuje, nie?
Czułeś, że Maciek faktycznie popełni ten błąd w końcu? Czekałeś na to, czy jak w ogóle tutaj z perspektywy parteru tutaj widziałeś go?
Wiedziałem, że te ręce zostawia, nie? Że jak zaczyna bić, to zostawia którąś z rąk. Ja sobie jedną wykluczałem, potem kombinowałem coś z trójkątem, ale potem jak już zostawił tą rękę, pić mi się chce. Jak zostawił tą rękę, to już wiedziałem, że jest moja i że jej nie wypuszczę, nie?
Na weselu się napijesz, ale nim się napijesz na weselu, to chciałbym jeszcze zapytać o kolegów klubowych, no bo jest tutaj chmara generalnie, żeby jakkolwiek to zabrzmi, wybuchła tutaj totalnie cała sala, jak wygrałeś, to nie tylko przy twojej walce. Pojedziesz, będziesz na telefonie oglądał dalej kolegów, no bo nie wierzę, ci te wyniki dalej nie interesują.
Powiem tak, żeby nie było, że nie będę oglądał. Nie będę oglądał pod stołem, obiecuję. <laughs> Nie, no oczywiście, gdzieś tam na pewno będę śledził, no bo przecież to są moi koledzy klubowi, to nie tylko, że razem trenujemy, ale to są tacy, powiedzmy, gdzieś tam no, bracia, powiedzmy, że przechodzimy razem przez te trudy i dzisiaj był ze mną w narożniku, spełniłem koledze marzenie, który chciał bardzo zawsze być w narożniku, mówię, chodź, jest gala w Szczecinie, mówię, duże wydarzenie, zobaczysz, jak to jest od środka. I jak widział przebieg zbijania wagi i tak dalej, mówi, kurczę, jakie to jest ciężkie, nie? Mówi, my tylko widzimy efekt końcowy, a to, co się dzieje na macie, w życiu i tak dalej, żeby to wszystko połączyć i żeby to robić, to jest naprawdę ciężki kawałek chleba, nie?
Będziesz coś robić? Tutaj jakiś make-up delikatny, żeby fotograf na weselu nie musiał za bardzo w Photoshopie tam cię później retuszować?
Nie, no gdzie? Tak też jestem ładny, nie?
Samuel, tutaj od wczoraj z wielu ust słyszałem Szczecin kolebką polskiego MMA. Ty się pod tym podpisujesz?
No tak. No to nie ma, no to zobaczmy, jest gala 10 pojedynków, tak? Chyba tylko w jednym albo w dwóch, nie, no teraz kulka wypadł, to jest nas dużo i każda walka budzi, myślę, wielkie zainteresowania i budzi wielkie emocje, także no Szczecin myślę, że jest tą kolebką. No i tyle.
Samuel,
To, że ty się pod tym podpisujesz, to oczywiście się domyślałem, ale bardziej może chciałem cię zapytać o to, skąd się bierze ta siła w Szczecinie, jeżeli chodzi o MMA.
Bo myślę, że u nas na treningach nie ma zmiłuj <laughs> i jest ciężka, ciężka praca i nie ma możliwości gdzieś oszukania, nie przyjścia. Czy nie można nie przyjść, no ale potem jak się przyjdzie, to co się spotka na sali, to już każdy, myślę, że to też utwardza ten charakter później, nie? Także no Szczecin.
a propos twardego charakteru, no trzeba powiedzieć jasno sobie, te pierwsze niepowodzenia w Fenie, to druga walka, no można powiedzieć, że była walka o wszystko. Wytrzymałeś to.
No tak, no mówię, no do tej pierwszej walki ja myślę, że gdybym psychicznie do niej lepiej podszedł, bo naprawdę gdzieś te wydarzenie mnie tak przerosło, że ja nie spałem po nocach, denerwowałem się, no jeszcze potem dodatkowo to zbijanie wagi duże i ciężkie, dodatkowo, że nie zrobiłem tej wagi. To mnie też dobiło, siedziałem w domu, już mówię, Jezu, nie zrobiłem wagi, duże wydarzenie, co teraz i ten, i sam się zgniotłem, nie? I później na walce, już nie chcę do tego wracać, bo już to mówiłem, że ja w trakcie walki chciałem zrobić wszystko za wszelką cenę, żeby ten pojedynek jak najszybciej skończyć, wygrać i iść do domu, nie? Powiedzmy, ja nie chciałem tam wtedy być, powiedzmy.
Nie było wesela wtedy.
Wtedy nie było, no. No to może teraz po każdej trzeba jakieś małe wesele zrobić. <laughs>
Po cichu liczysz na bonus? Za poddanie te 50.
Powiem szczerze tak, powiem tak, no chciałbym bonusik, ale wiem, że kurczę, są jeszcze dużo moich klubowych kolegów i że mogą mi skraść. Ale no co, no będę czekał na jakiś przelew, <laughs> jak będzie.
Liczymy, że dostaniesz. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki, Samuel, gratulacje.
Super, dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Miłej zabawy.